Otóż ta zima chyba była dla Odry bardzo ważna i zrealizowaliśmy wszystkie założenia, co mogliśmy tylko najlepszego dla tej drużyny zrobić. Wspaniałe przygotowania na poziomie Ekstraklasy, dwa obozy, jeden dochodzeniowy na miejscu w Opolu, na naszych wspaniałych obiektach, drugi wyjazdowy na znakomitych boiskach, gdzie tam kluczowe sprawy czysto taktyczne, piłkarskie były przygotowywane. Ja się cieszę przede wszystkim, że nie było większych kontuzji, większych urazów. Mimo tego, że mamy szeroką kadrę i wspaniałą młodzież u nas, która mocno dobija się do pierwszej drużyny, udało się nawet u doświadczonych zawodników poprawić przygotowanie motoryczne. Jest bardzo duży progres. Bardzo się cieszę, że tak licznie zgromadziliśmy się, że wszyscy mamy w sercu ten klub, ale przede wszystkim, mimo tak wspaniałej prezentacji, mnie najbardziej zależy na tym, żebyśmy się zaprezentowali dobrze i bardzo dobrze już w sobotę. Wszystkich zapraszam. Uważam, że drużyna została wzmocniona i to znacznie. Szczególnie brakowało nam młodzież, młodzieżowca, napastnika i kluczowych, kreatywnych zawodników w środku pola, jak również e, zawodnika w defensywie, dobrze grającego głową i do, obdarowanego w dobre e, warunki fizyczne. Ja się cieszę przede wszystkim, że zawodnicy odchodzący, którym chciałem podziękować za rundę jesienną, a zawodnicy przychodzący to naprawdę różnica bodajże ośmiu lat wiekowo. Także zawodnicy perspektywiczni, zawodnicy, którzy jestem pewien, że będą stanowili o obliczu naszej gry i myślę, że wam wszystkim i również nam sprawią wiele przyjemności swoją grą na boisku. Witam ich bardzo serdecznie. Przede wszystkim według mnie gry kontrolne zimą nie służą ku temu, żeby były wyniki. W każdym były inne założenia. Ja szukałem rozwiązań optymalnych dla polepszenia gry zespołu. Szukałem różnych rozwiązań taktycznych. Przede wszystkim wiele sparingów było z naciskiem na dwie połowy, z naciskiem na wysoki pressing. E, Moja drużyna będzie zawsze tak grała, zawsze o kolejne bramki, zawsze o zwycięstwo i zawsze o to, żeby na Oleskiej było nas coraz więcej.